Witam w długo wyczekiwanym odcinku o kosztach adaptacji. I choć sama adaptacja wykonana była jeszcze jesienią 2020 roku, zaraz wytłumaczę, skąd takie opóźnienie. Zapraszam do oglądania.
Ster-Na-Dom.
Jak na wstępie obiecałem, już przechodzę do wyjaśnień. Otóż projektant, który tę adaptację wykonywał, zażyczył sobie uregulowanie ostatnich płatności dopiero po otrzymaniu pozwolenia na budowę. Jak można się domyślić, pozwolenie jest. Maj 2023. Sporo czasu oczekiwania, ale to też wymaga wyjaśnienia. Na początek powiem, że znajomy z tej samej gminy czekał na pozwolenie 7 miesięcy, jak i kolega z Gdańska, który będzie dziś porównywany. Na pierwszy rzut oka u mnie było tak samo, lecz ja w grudniu postępowanie administracyjne zawiesiłem na własne żądanie. Wynikało to z potrzeby uzupełnienia wniosku o dokumenty związane z przydomową oczyszczalnią ścieków. Można było obejść się bez zawieszenia postępowania, jednak źle zrozumiałem się z moim projektantem. Otóż starostwo zażądało projektu przydomowej oczyszczalni. Architekt zaproponował skreślenie oczyszczalni i wpisania klasycznego szamba, a dopiero potem wykonania oczyszczalni na zgłoszenie. Ja to źle zrozumiałem i myślałem, że tak czy siak na jedno wyjdzie. A że jesień, zima, budowy nie planowałem zaczynać, to niech to wszystko idzie w jednym postępowaniu. Tak pomyślałem. Zwyczajnie bałem się po przebojach o warunki zabudowy kolejnych cyrków. Ta pomyłka kosztowała mnie 800 zł za wykonanie projektu oraz uzgodnienia wodno-prawnego. Do tego czas oczekiwania. A zgłoszenie byłoby praktycznie bezpłatne. W międzyczasie spotkałem się z sytuacją z innego kanału, gdzie odrzucono im zgłoszenie i też musieli robić projekt, więc kto wie, jakby to się skończyło. Co prawda sąsiad obok oczyszczalnię robi na zgłoszenie, lecz choć działki graniczą ze sobą, nie oznacza to jednakich warunków budowy. Niby prawo jest jedno, a tak bardzo potrafi się różnić. Wracając do samej adaptacji. Kolega z Gdańska pierwotnie planował kupić projekt Archonu, jednak ilość planowanych zmian wraz z kosztami adaptacji pchnęła go w kierunku projektu indywidualnego. Finalnie znalazł inny, bardzo tani projekt, 900 zł, i postanowił go dostosować. A wszystko dlatego, że dogadana projektantka zapomniała dodać, że ceny podaje netto. Tak więc tani projekt i tym razem projektant z szczegółowym rozpisaniem poszczególnych prac wraz z kosztami. Tę listę właśnie możecie zobaczyć. Końcowa cena minimalnie mniejsza, bo część zadań, jak na przykład mapa do celów projektowych, kolega załatwiał we własnym zakresie już wcześniej. Podana cena, jak widać, to nie 1500 zł, o których i ja czytałem w internecie, szukając wstępnych informacji. Nie ma co się łudzić, tanio nie będzie. Ale teraz zobaczcie, jakie zmiany miały nastąpić. Jak wynika ze zdjęć, sporo akcji z drzwiami i oknami. Przestawianie, powiększanie, usuwanie oraz dołożenie ścian, stworzenie dodatkowego pomieszczenia pod wysuniętym piętrem nad drzwiami wejściowymi.
Przyznam się szczerze, że kilku pozycji nie rozumiem z tej wyceny. To jest te wszystkie projekty deszczówki, elektryki zewnętrznej, charakterystyki energetycznej i tym podobne. Nie mam pojęcia, czy ja mam to zrobione, czy to w ogóle konieczne, czy też przyjdzie mi za to dodatkowo bulić. Ale przejdźmy do moich wydatków. Zacznijmy od tego, że ja zmian od początku robić prawie żadnych nie chciałem. Jedyne co, to zmiana fundamentu z monolitycznego na murowany. Ogrzewanie gazowe na pompę, nie mam gazu w okolicy. Usunąć musiałem słup z wieńcem tworzący taras. Zahaczało o te 12 metrów od lasu. Zresztą ten projektowany taras jakoś mi się nie widzi. Ni słońca, ni od deszczu nie chroni. Dalej usunąć drzwi od garażu na zewnątrz, może zmniejszyć jedno okno oraz doszła jedna wymuszona zmiana, czyli skrócenie garażu o 30 cm. To wynikło z procentu powierzchni zabudowy. Zabrakło jakieś 0,5%. Walka z urzędem gminy w warunkach zabudowy o 1% nie przynosiło efektów. Adaptacja zrobiona. Wystąpiłem o pozwolenie na budowę. Tydzień potem pismo z UG, że mamy ten 1% więcej. Brawo. Teraz to już sami wiecie, co z tym procentem można sobie zrobić. I tak po kolei. Projekt pierwotnie kosztował 3600 zł, ale gdy kupi dla Was go architekt, będzie trochę taniej. Za projekt dom w Przebiśniegach 9 G2 plus żółta tablica plus dziennik budowy zapłaciłem 3,5 tysiąca złotych. Następnie adaptacja 2091 zł oraz usługi projektowe 1968 zł, co razem daje 4059 zł. Wraz z projektem oczyszczalni i projektem domu całkowity koszt to 8359 zł brutto do uzyskania pozwolenia na budowę. Na zakończenie dodam, że szukając projektanta odwiedziłem 3 miejsca. Wszędzie na start usłyszałem cenę za adaptację około 3600 zł. Pierwsze biuro, podobno renomowane w Bydgoszczu, trochę mnie zniechęciło podejściem. Sam w sobie obsługujący nas pan bardzo miły, ale dużo było zapewnień, jak to wszystko będzie spoko, wszystko da się zrobić, nie ma co się przejmować, wszystko da się obejść. Krótko mówiąc, będzie pan zadowolony. Mój projektant to bardziej jednoosobowa firma, jednocześnie był z polecenia i bardzo chwalę sobie z nim współpracę. Bardzo pomagał z papierologią, szczególnie przy warunkach zabudowy i to tylko dzięki niemu mamy w tym względzie sukces. Trzeci to artysta z Nakła nad Notecią. Jak tylko weszliśmy do biura i pokazałem wybrany projekt, biuro zmieniło się w turecki bazar. Nie wiedząc nawet, jakie zmiany chcę wykonać, od razu namawiał na projektindywidualny, bo 12 tysięcy złotych będzie na pewno taniej, przy czym wymuszał dokonanie jakichś zmian konstrukcyjnych związanych z prawami autorskimi oryginalnego projektu. Ja tam z matmy miałem silne 2 minus, lecz nadal śmiem twierdzić, że 12 tysięcy nie jest taniej od 8 tysięcy. Teraz nie pozostaje nic innego, jak brać się za robotę, więc do zobaczenia z placu budowy. Cześć!